Witam panie i panowie w ten niedzielny, zachmurzony poranek. Zapraszam na kolejny odcinek Rynek Łomża.
Jak dobrze wszystko dostają, tam jeszcze taki jajeczny pokarm im tam dodaję. W tym czasie jak młode chowają, to 5 wychowały.
No nie.
Zganiać.
Na rosół.
Tak.
O, no tak.
No tak z piórami to i na łyżkę by było co wziąć.
A jaka to cena?
Stówka.
Za sztukę, tak?
Za sztukę.
O, sztuka?
No. To w zoologicznym te kanarki to jak samiec taki już taki dorosły, śpiewający, to i ponad 200. Jak takie intensywne kolory, jakiś tam żółty albo czerwony, to i lepiej potrafią kosztować.
Bo one mieszają się gatunkami, tymi kolorami.
To nawet ze szczygłami. Ja mam bastarda takiego, to jest krzyżówka szczygła syberyjskiego z kanarkiem, to jeszcze lepiej śpiewa. Tylko że on taki wygląda z daleka to jak wróbel, taki szpakowaty, ale śpiew to mało.
Kurwa, a ja tańczy w utrzymaniu, bo ja ćwiartkę będę śpiewał.
Jakie on serenady, No ale na pewno nie tak. O. Po mutacji to już tak nie zaśpiewa.
Jak go babcia tam ściśnie, nie powiem za co to śpiewa elegancko.
Wtedy to i serenady pewnie.
No ładne, no kubka kurwa, to Dzieciom.
Nie.
Ja zrobię zdjęcie.
Chce pan numer telefonu udostępnić?
A to pan to... A nie, panie, ja nawet teraz spojrzałem, że pan tutaj to coś na...
Nie. Tak?
Nie chcę tu się aż tak.
350.
A kaczki?
25.
25.
Wiesz, kurwa, Wiesz, kurwa, wiesz, czarne i te, wiesz, jak będzie ta się żenić, to będzie ta kurwa mieli na, wiesz, już kurwa, wiesz.
To tak samo.
Listopada takie twarde było.
A rosa?
32.
30.
Co? Ile? Dobra.
A te starsze?
28, 38.
A. I gęsi? 40.
Jakbyś miał inne kaczki, to inne kaczki też za to.
Inne kaczki też
To mówię, jedno mnie załatwili, no ich jest 4, piąty i tu jest szósty. Rozjechała się.
A to czasem nie biegus?
Czasem biegus.
Czasem biegus. I jaka to cena?
No, za 70 zł.
Nie.
Znaczy nie no, staropolska jest większa, ale pierdolnie francuski kaczka, to staropolski kaczka, to mogły być większe wtedy, kurwa, wyjdą ci gawary dobre.
Znaczy, no właśnie te są większe, nie?
Taki miks wyjdzie większy, nie? No te są większe, kurwa.
I tam, i tam.
No nie, no jak tam uważasz? Ja to tam...
9, 10, 90, 10, tak?
Nie, nie 8 to trzeba.
2,
A te kaczki w jakiej cenie?
150 para.
150 para. A co to są za kaczki, tak?
Które? Które? Tamto?
To te takie...
Tamte piżmowe.
Aha, tamte piżmowe. A te?
Nie kasali. To staropolskie.
A, to staropolskie.
I 14,96. Trzymaj pan.
Endur?
Dobra.
To jest najtańsze. 280, 230, 40, 180.
To my tu mamy. 8 po 9.
Spadły trochę.
Czekaj, 72 i te po 7.
I 14.
72, 84, tak?
Jednego panu dołożyłem. 90 zł równo. Jednak panu dołożyłem.
86. No i jeden dołożony.
4, 5.
Już mnie kura usiądzie.
Kura 12 do 15 sztuk wsiądzie.
A w jakiej cenie te maluchy?
9 zł. To jest ostatni raz wtorkowe. I co pakujemy?
130 pakujemy.
Skoro tak, to 135.
Zobacz, brałem od ciebie już.
Ale co? Ty 140, chciałem 100. 135.
Przywieź jeszcze za tydzień dwie takie kaczki.
A, dzień dobry.
900 za tą parę.
Zobacz, nie ma. I za tydzień szybko nie przyjadę, bo już tylko czekałem się kurwa zobacz na kura. Na tych małych. O co?
No, to będę dzwonić.
7, 9, a to słuchaj, nie ma kurczę przy tych wysyłek tu nawet nie ma co. 7, 9, 9, 5.
795.
407 923. Teraz na telefon nie ma co, bo wysyłek nie ma.
No ale to może ktoś przyjedzie.
No tak, można się umówić na miejsce.
Zadzwoni. 130.
135.
Nie zawdzinaj się szefo o piątkę.
Ale słuchaj, ja się, ale...
U nas ja się przeszedł, to
Ma, trzeba Ma kto chce.
miejsce trzeba.
A to w jakiej cenie?
25. Ten 80. To jest pan królik. <laughs> Straty nie ma. Za to cenę.
Jaka cena takiego zestawu?
180 w komplecie.
180. Dobry. A w jakiej cenie te pawiki? Aha, poszedł gdzieś kolega. A winerki tu pana? Po 20.
Wejdzie tutaj, co? Wejdzie.
W jakiej cenie?
1000.
Proszę?
1000.
1000. To suczki, pieski?
Pieski.
Pieski. Chce pan numer telefonu udostępnić, czy niekoniecznie?
No, ja czemu nie?
To jeśli pan chce, to proszę dyktować.
514 025 326.
514 026 025
025 326.
326.
No właśnie, wrzuć to na fejsa i
W pół do dziewiątej dochodzi. To co mi tu kurwa robi?
po 7 dych sprzedam.
Mhm.
Te dwa samczyki. Po 70.
To para, gadałeś, para na samce.
Nie,
Para, to w parze są.
Tak tanio, bo tak to po stówce idę, ale po 70 sprzedam. Będzie chętny, proszę, niech się zgłasza.
Pod numerem telefonu czy pod filmem?
Nie, no żartuję. Nie, pod filmem niech tam jest.
Pod filmem.
Całego Chińczyka dałem za nie.
A
Całego Chińczyka za nie dałem. Całego Chińczyka. <laughs> Rozumiesz coś z tego czy nie? A co ja nieraz tutaj miałem tutaj jeszcze, co ja miałem?
nie bardzo.
Zaraz sobie przypomnisz. Nieraz coś tutaj stało też obok.
Ale gadali, będzie zabrało, mówi, no to wezmę, wejdzie, wejdzie i dobrze, że wziąłeś, nie?
A te łyski w jakiej cenie?
3 dychy.
3 dychy.
No.
Za sztukę.
Nie, para.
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 Para, chłopie, jak dla ciebie to za 30.
Za 20 bym ci zaledwie wziął.
Nie no, ale ale równe, ale równe czapki mają.
Tobie tak, nie. To jest kolega znajomy, który mi... Uspokój się, uspokój się, nie denerwuj się. O, ochój troszkę. Ochój. Dla kolegi za 20 byś wziął, tak.
Garnituru nie chcę.
O, garnitur dla ciebie jest, tak?
Dobry będzie.
Nie, dziękuję.
I z kamizelką, te.
I to kolega za groszy ci odda go.
Nie, dziękuję.
Za 2 dychy.
Ale dobry będzie, bo
O kurde, za 2 dychy.
Bo ty szczupły, ale zobacz, ale nie no.
dla tej, dla chłopaka ten to temu w Ostrołęce to tam miał tu
Tak.
Ładnie skameruj,
Kupuj, gadam.
tu miał z tyłu,
bo ładne króliki.
A w
kurwa pióro.
Gadam, kupuj.
jakiej cenie?
Po 40 zł.
Po 40.
Ja ci sprzedam, daj mi 25 już.
Te króliki to ładnie też są.
O, widzisz? To jest szczęście takie. Nie omijaj nawet jak weź.
A.
Tu też chyba coś jest.
Panie, to nie moje, to już nie moje. Kolegi. Tam coś śpi, nie wiem, coś tam jesz pewnie.
Coś śpi.
Jacek cały czas jest
A jaka cena tego?
Ale on to ma to co? Ja pierdolę. On tak. Ale on coś robi, czy tylko tymi gołębiami? Dobra.
Jaka to cena takich pawików? Stówkę. Za parę. Za parę. A te białe, to nie cypelki?
Cypelki.
W jakiej to cenie? Takie?
5 dyszek.
Też za parę.
Za parkę.
A te czarne?
To są kiplerki.
Jaka to cena?
30 za parkę.
30. O.
Ale i co, potem ci wrócić?
Tego jak łapie.
No nie, bo ja w życiu gołębi nie miałam.
Dobra, bo to panie dla żony. Zobacz, jaki nosek ma czarny, wąsiki. <laughs> O.
W jakiej cenie one?
Po 20 zł sztuka. Woreczek dać?
Nie, mamy klatkę w razie.
No. Tak, o, i to będzie hodowca.
To są srokacze, tak?
Tak.
A te czarne też? Czy?
To, bo to takie prowadzą niektóre.
Tak, to srokacze wychodzą czarne. Często tak, zawsze w gniaździe.
No.
Bo ja takie chowam też.
Powiedz, tato, kup mnie. No, tamten lepiej.
Trawkę będziesz urwał, tak? No. Leć, królisz oddaję.
No. A wszystko jest.
Tak.
A ten duży?
Samiczka.
Samiczka.
Mama jej.
Jak cenowo?
120 zł cena.
120.
No, ale ktoś by chciał kupić, to i za 100 oddam. Kurczę, panie.
To weźmiemy takie dwa.
No, woreczek dać? Wybierać sobie.
Dobry.
O. Dzieciom to uciecha.
I jak cenowo takie? Kaczki, perliki?
Perliki po 8 dych, te para 150.
Za parę perliki też, tak?
Nie, za jednego.
Za jednego. No ile za jednego?
80.
A, 80. A tutaj ten zestaw?
One po 35, a ona 150.
Aha.
Nie chcesz tego jednego? Nie?
Nie zarobiłem na to.
A koguty?
Po stówce.
Po stówce. I króle?
8, 6 dych zależy.
No ta parka?
400.
400. Holandesy? I bananowe. I jak dobrze pamiętam. I po ile? Po stówce. Dzień dobry. Jaka cena tej żółtej parki?
400.
1,5 stówy. Najlepsza karma w Łomży, tak?
No.
Grube, średnie, drobne, tak?
Czekaj, jak liczę, jak to liczę.
Dobry. Witam. Jak cenowo? Taka parka na przykład tu jest?
Taka 100 zł.
100 zł.
Tak. Karzełki.
A, tak. A co? Te czubatki.
Czubatka, brodata.
Jak cenowo?
50.
50.
Tam pływa jedna para, siedzi chyba się.
Już słyszę, chyba indyki są.
Kupione.
A tutaj taka parka? Też stówka. Młodziaczki.
50.
Po ile?
50.
50. A tam to, a tam Kupione.
Kupione.
Kupione. Jakiej to cenie tam to kupione?
A to jest tajemnica taka.
Aha. Zostanie tak. No.
Tak.
Ładne garbonowski, nie?
Ładne. Dzień dobry.
Dobry.
Ostatnich dwóch odcinków nie oglądałam.
Do tej pory białe prowadziły, a teraz
Tam ciekawego.
Czarne, czarne tu mają. I ogon czarny jeden.
A w jakiej to cenie?
O, po dyszku za sztukę.
Po dyszku.
Chcę, tylko bo muszę tego właściciela namówić, ale po dyszku za sztukę sprzedamy, młode, nie?
Mhm.
Chcę, to wyciągnę jednego.
Co to w ogóle za rasa? To jakieś takie mieszane jakieś.
Co?
Mieszane jakieś.
Co?
Ale
Tego. Nic. Co chce?
Nie, nie, dzięki.
Tylko popatrzeć.
Mhm.
Kupił dla siebie.
Co to jest? To jak?
Perlik. Perlik.
Perlik. W jakiej to cenie taka za sztukę?
3 dychy.
3 dychy. A kura?
Ta kura kosztuje 36 zł.
36. To jeszcze taka...
17 tygodni.
A, jeszcze taka. Do jajka.
Tam ma roczną, nie?
Aha. A roczna w jakiej cenie?
3 dychy.
Dobry. Witam.
Miłego dnia.
Dziękuję wzajemnie.
Jak to się mówi grzeczności nigdy za dzielę.
Dokładnie.
Co grzeczni, to tak się zapamiętają.
W jakiej cenie te dryjarze?
Po dychu.
Po dychu.
Chodźcie, bo tam później przyjechali, ale
No ale że to ty, no to on chyba mnie nie oszukiwał.
To on tobie tłumaczył, tak?
Co?
Wczoraj?
No, a on mnie już ze dwa, ze trzy razy.
Tak, dupę nie
A w
No to trochę
trzeba.
jakiej cenie te siodła?
tak nieładnie.
1000 złotych.
Po 1000 zł.
To niech tylko przyjadzie do mnie. On wie, jajkami wybrał nawet za zboże od
No to wiesz, on mnie tak mówił, to...
Nie, tam są na głowę coś.
A no na głowę to z wiekiem to wszystko, wiesz, stare mi młode nieraz
Dobra, pakuję. Nie będziemy. Tak. Tak. Na razie.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji i zostawienia łapki w górę. Jakieś pytania proszę pisać w komentarzu. Życzę dobrej niedzieli, pozdrawiam, trzymajcie się.